Cześć.
Cześć.
Opowiadaj, prowadź tego vloga, Agata.
Kurde, no co wam mam powiedzieć? Jeżech na placu.
Cześć, siemanko, witamy was w kolejnym filmie. Dzisiaj jest ze mną Agata, przyjechała mnie odwiedzić.
Ja.
Jak mi idzie robota. Przy okazji, przy okazji pokażę wam, jak pod wiatą, jakie są postępy.
Kontrola.
No, aktualnie teraz szykuję sobie opryskiwacz, bo na wieczór pojadę na kukurydza z mikroelementami, siarczanem magnezu i mocznikiem. Coś tam jeszcze też dorzuca. No, przynieś te bańki, mój pomocniku, to są w bagażniku.
Leco. Się za mną kurzy.
No. Dobra, Agata chce, chce sobie przyrobić.
Czym?
Wszystko weź. Dobra, czym tu pojadę? E, mikro z ekolistu, co tu jest? Kukurydza. Tu jest cynk. Ile się dowo na hektar? Kukurydza. jeden dwa litra. Dobra, to my jeden litr. Ech, dobra, muszę sobie czopkę oblec, bo mi jest ciepło. Jeszcze muszę wziąć... Czekaj, idę zadzwonić po Martę, żeby wzięła kładzika, przyjechała.
Dzwoń. To was taki tym. Taki drobniutki, bo drobniutki, ale otwieracz z tego. Taki azulejo. To jest taka typowo portugalsko kafelka, to są wszystkie domki tam poukładane.
Ja?
No. Ej, cześć.
Co to jest, otwieracz?
Ja.
Babka pije z puszki. Co robisz?
Ja. Wiesz co?
Co?
Dzięki, dzięki.
Proszę bardzo.
Pójdę pod wiatr obejrzeć.
Idziemy.
Nie, bo jeszcze nie było filmu z tego.
No to idźcie.
Tak jak widzicie, no zaś tu jest syf, bo tu jeszcze mi zostało do ułożenia z tyłu jedno te pole taki. Tu już mam wszystko ułożone takimi płytami, tu wybetonowane. Reszta zbierająca tu teraz stoi, bo To siano było tak przed deszczem schowane, żeby nie zmokło. Tu jak dziura się zrobiła, do zabetonowania. Bańki to też trzeba będzie posprzątać. No ale już jest fajnie zrobione. Te deski to tu są też do wywalenia, na pewno najlepiej by było. Dobra. Co Agata, podoba ci się?
No. Tak więc powiem ci, generalnie jestem z ciebie dumna.
No.
Bardzo mi się to podoba.
Tuż dobre. Tu mam ściągnięty bok w tym traktorku, bo musiałem ten kompresor załączyć i mi potem się nie mieściła ta maska, żeby zamknąć. Śrubki mi się podkręcały też. Tu presa stoi przysłonięta tą szmatą, bo nie chciało się nikomu drabinki odpinać, no i woleli se przykryć. Tu by się zmieściła jeszcze. Nie. Ale zbierająco przeładowano jest. Jest uciśnięte, patrz jak tu wygięło przodek cały. Nie widać tak, ale jak... No widać, że jest taki. Widzisz to? Tak średnio pewnie w kamerze. <clears throat> Muszą uwierzyć na słowo. Dobra. I teraz zapiąć ten opryskiwacz. <clears throat> Możesz, nagrywaj teraz.
Dobra.
Ja te bryle sobie.
No bo razi. Jeszcze mi zarzucą, że nosza bryle na łebie, a...
Tu pokorza widzą, jaki jest syf. Dobra, nie właź. Ogólnie jest straszny syf teraz po tym y, suszeniu siana. Ale tu chcę wam pokazać, jak sobie przerobiłem wajchy od podnośnika. Nagrywasz to?
No.
Widać to?
Auć. Bo całe sino.
Dej.
Dobra, widać to.
No nie wiem, jedzie Marta chyba. Tu sobie przerobiłem, tu jest od hydrauliki. Specjalnie, żeby sterować sobie hydrauliką w opryskiwaczu. Jako szyba jest udupczona. Dlatego umyć niż pojada, żeby coś widzieć w nocy. No to tak, tu do przodu, do tyłu. Taki patencik jest dospawany. Do, tu tak samo. Dużo wygodniej teraz się operuje, nie trzeba się schylać, no tak, pyk, tyk. I już tu zamontowałem jeszcze ta gałka ze sklepu Maniek. Ciężko się skręca. Ach, myślałem, że to będzie lżej, ale trzeba drugą ręką pomagać w polu. Tu mam słuchawki, bo łeb mnie boli od tego jeżdżenia. Bez y, tego, za głośno tu jest. Dobra, przejmij kamerę zaś. Możesz powiedzieć, że jutro jadymy na tym, na Opolagra.
A, no. No, to jutro jadymy na...
No musisz głośniej mówić.
Jutro jadę na Opolagra,
Czyli w sobota.
czyli w sobotę. Może się...
Jak ktoś chce ten. Jak ktoś będzie widział, to nie wstydzić się, możecie przychodzić, zbijać piątki. Jak poznacie tam mnie czy Agatę, to śmiało podchodzić.
<laughs>
Nie ma się co wstydzić.
Pewnie.
Zaraz kuzynka przyjedzie na kładzie, pochwalić się kładem. No nie mi odpalić chyba tego.
Wyjeździła wszystko, co miała.
Jedziesz, bo Agata chce obejrzeć tego kładzika. Przewiezie cię.
Jo.
Ciekawe, czy dźwignie. Jak doleja sześćset do pełna, to se poradzi z tym.
Hej, Martuś.
Przewieź Agatę.
Ja się chyba boję.
Musisz tam na zadek. Daj telefon. Tu ci go dam.
O, to ciężko.
Daj się karnąć. Daj się karnąć.
Nie.
Czemu?
Bo nie.
Na łące tam.
Nie. Ja mam w ogóle prezent dla Marta, ale nie mam na pewno.
Szybko nawet jedzie, nie?
Pucu, pucu. To może jak ten. Przyciemniane szyby.
Mhm.
<laughs>
Dobra, koniec. Było. Kurwa, teren jest.
Tu.
No.